Muszę iść do Martiego. Marty, ta maszyna czasu sama się teleportowała!
Co?
Marty, jestem twoim nowym szefem i idź na koncert Wielki Strach Mroku 3.
Tak, muszę iść.
Okej.
Łaka, kwa, łaka, kwa, łaka, łaka, łaka.
Śpiewaj wszystkie!
Kilka wielkich strachów w mroku później. Łaka, łaka.
Bo
Ta scena to jest scena. Nie mogę zrobić nic. Śpiewać wielki strach mroku muszę tu. I nie mogę skończyć nic.
teraz my robimy wszystko.
Robić.
Ale Marty ma ten koncert, więc nie wiem, o co w tym chodzi, bo potem i tak nie będziemy mieli czasu dla siebie i później nie będziemy przenosić się w czasie, bo ten wehikuł czasu to wehikuł czasu.
Nie wiem.
I my jesteśmy w nim.
To ta scena nadal sceną jest. Moja gitara też gitarą jest. I zrobić nie wiem co. Na scenie śpiewać muszę to. I nie wiem co.
Śpiewaj! Nie tym razem. Noc, Marty.